Witam bardzo serdecznie, Tarocistka Fortuna kłania się, kanał Sunlight Tarot. Moi drodzy, dzisiaj co czeka Cię w weekend? Krótkie przesłania, możliwe, że zobaczymy jeszcze inne karty oprócz Tarota Lenormand. Prawdopodobnie mam tutaj przy sobie mistyczną mądrość, karty magiczne przesłania i może anielski klucz. Dobrze, zaczynamy najpierw, kochani, od Tarota, co czeka Cię w weekend 20, 21, 22 maja. Tarot, proszę, daj rady, wskazówki, co czeka Cię w weekend. Także tutaj, moi drodzy, za chwilkę się dowiemy, co czeka Cię w weekend. Czwórka buław, cesarzowa, karta sprawiedliwości, paź denarów, karta świata oraz, moi drodzy, dwójka kielichów. Nawet dobry zestaw wyszedł. Mamy bezpieczeństwo, dom, rodzinę. Oczywiście tutaj na spodzie sugeruje się kartą maga. Moi kochani, może być bardzo kreatywny czas dla nas tutaj, ponieważ mamy chęć zaczęcia od nowa wielu rzeczy, sprawy mają się dosyć dobrze. Tutaj nowe działanie będzie wchodziło przez te 3 dni. Moi drodzy, z drugiej strony jest czwórka buław, bezpieczeństwo, dom, rodzina. Sprawy domowe omawiane, możliwe, że będziemy coś tutaj w tym domu robić, w mieszkaniu dla siebie też, ponieważ no, możemy chcieć coś zmienić, przemeblować, zacząć remont, ale też myśleć o zmianie domu, o kupnie czy sprzedaży. Niektórzy może o budowie domu, o remontach, tak jak mówię, na pewno takie tematy się poruszą, przewiną. Jest karta cesarzowej spełnienia, możemy czuć się spełnieni tu, gdzie mieszkamy, tu, gdzie jesteśmy, tu, gdzie żyjemy. Także przyjemne wiadomości, możliwe, że dowiemy się, że ktoś spodziewa się dziecka, o ciąży, o przyjściu na świat dziecka, ale też tutaj czujemy się komfortowo w swoim domu, możemy zadbać o swoją urodę, na przykład zrobić sobie domowe spa. Kolejną taką energią jest energia sprawiedliwości. Nie będzie to zmarnowany czas. Mogą przyjść do nas wiadomości dosyć dobre o finansach. Możliwe, że otrzymamy jakąś korespondencję urzędową, sądową, coś w tym rodzaju. Paź denarów na pewno kończy i zaczyna nowe działania i tutaj możemy spodziewać się również przychodu finansów. Czasem przy paziu denarów tu są bardzo pozytywne karty.
Nie pomniejsza paź denarów tych finansów. Szczególnie przy świecie, karcie świata i tutaj sprawiedliwości, to są takie energie bardzo pozytywne, arkana wielkie. Na pewno będzie to ważny czas, te 3 dni, ponieważ są tutaj piękne arkana wielkie, cesarzowa, komfort, spełnienie, sprawiedliwość przychodzi do nas oczywiście i czujemy się, że jesteśmy sprawiedliwie osądzeni, że jesteśmy potraktowani sprawiedliwie, że robimy coś ważnego. Oczywiście tutaj też może być jakiś egzamin życiowy, który zdajemy, tak? Możemy przygotowywać jakieś pisma, dokumenty, jak najbardziej ważne rozmowy w pracy. Moi drodzy, paź denarów mówi się, że kończy i zaczyna zarazem nowy początek. Czujemy się ktoś jak taka osoba, która idzie do pracy pierwszy raz gdzieś na stażu. Także tutaj może być bardzo dobry nowy początek w finansach, ale też przy karcie świata mówi nam, że to może być nowy początek znajomości, moi kochani, koleżeństwa, przyjaźni. I to nawet za pośrednictwem internetu. Nie trzeba wyjeżdżać za granicę, tak? Czyli tutaj może być nowa znajomość w internecie. Oczywiście, moi kochani, jest dużo dogadywania się poprzez te 3 dni. Jest dobra energia miłości, uczucia, spełnienia. Także, moi drodzy, ja myślę, że zapowiadają się bardzo dobrze te dni. Życzę Wam tego, kochani, abyście przyjmowali z tego czytania jak najwięcej dla siebie pozytywnych spraw. Maj, miesiąc piękny. Dobrze, zobaczmy karty Lenormand, co nam radzą. No, idą do nas wiadomości. Na pewno jest coś tutaj ciekawego. Możemy też spodziewać się jakiegoś gościa z drogi w naszym domu. Zobaczmy, co dalej. Wiadomości to są listy właśnie, tak, SMS-y, różnego rodzaju wiadomości. Tutaj, moi drodzy, jest kobieta, no, mogą być to wiadomości od kobiety, bardzo fajne wiadomości, tak myślę. No, ale też uważajmy w ten weekend, fajne wiadomości, ponieważ ona jest zwrócona w tą stronę, czyli to jest pozytywny znak, zwrócona w stronę jeźdźca.
Także, kochani, tutaj jest dobrze, ale pamiętajmy o tym, że możliwe, że czekają nas wydatki jakieś albo straty też w ten weekend. Straty mogą się wiązać właśnie ze sprawami, moi drodzy, urzędowymi, z jakimiś umowami, kontraktami. Możemy się dowiedzieć na przykład, że otrzymaliśmy mniej pieniędzy albo mniej czegoś otrzymaliśmy, jak się spodziewaliśmy. Albo też, jeśli ktoś będzie miał jakieś duże na przykład zakupy, to też będą to właśnie wydatki. No ale nie będzie do końca tak źle, ponieważ karty ryb mówią nam o radości i polepszeniu finansów, czyli możemy wydać, ale możemy też, moi drodzy, jakiś plan mieć na przyszłość. Tutaj jest zawarcie jakiejś umowy. Pierścionek nam mówi umowa, kontrakt, ale też to jest przy finansach. Wiążą się z tym straty też. Musimy czytać te karty obok jak najbardziej, ale moi drodzy, wszystko wyjdzie na plus. Jakieś straty będą, ale większe zyski w ten weekend. No i też uważajmy na, moi drodzy, drobne właśnie niebezpieczeństwa przy finansach i ogólnie w życiu. Także uważajcie na siebie i na te umowy finansowe, być może na te działania, które robicie, podpisujecie, planujecie, tak? Planujcie z głową sprawy finansowe, kochani. Dobrze, no to tak w sumie wyszło zadowalająco, jak na te czasy. Zobaczmy karty tutaj, mistyczna mądrość. Moi drodzy, tutaj jest wdzięczność, bądź wdzięczny za to, co już masz w życiu. Także tutaj jest wdzięczność za to, co mamy. Też jest celebrowanie. Po prostu uwolnij się od swoich myśli, celebruj, świętuj, jeśli tylko masz na to ochotę. No i moi drodzy, tutaj jest Archanioł Gabriel, który daje nam właśnie taką nadzieję, kreatywność i to jest wiadomość od Archanioła Gabriela. Możemy prosić i tutaj właśnie będzie nam dane. Także Archanioł Gabriel jest takim opiekunem tych dni, ja bym powiedziała, moi drodzy. Magiczne przesłanie. Zobaczymy, co tutaj nam wyjdzie, a dlaczego nie? Oczywiście też połącz się z naturą. Pierwsze przesłanie. Spędzanie czasu na świeżym powietrzu odmładza cię i inspiruje.
Drugie przesłanie, duchowy przewodnik. Możliwe, że po prostu potrzebujesz. Twoje życiowe cele są związane z przekazywaniem wiedzy o uzdrawianiu i duchowości. Także możliwe, że będziemy potrzebowali obustronnie albo wysłuchać, albo komuś dać taką właśnie duchową podpowiedź. No i trzecie tutaj, moi drodzy, przesłanie. Proś o co chcesz, o to, co chcesz, czego chcesz. Pozwól, by wszechświat i inni ludzie dowiedzieli się, czego potrzebujesz. Także Archanioł Gabriel jest dla Was, moi drodzy, też tutaj przypisany. No i sobie zobaczymy jeszcze, moi drodzy, taki klucz anielski. Ja mówię na to kluczyk, co tutaj aniołki nam przekazują. Jesteś urodzony pod szczęśliwą gwiazdą. I takie przesłanie jeszcze na ten weekend. Bądź kreatywny. No właśnie, wyszedł nam mag na spodzie. I trzecia sprawa, dziel się swoją radością. Także dzielmy się swoją radością, bądźmy kreatywni. Jesteś urodzony pod szczęśliwą gwiazdą, proszę o tym pamiętać. I tutaj na spodzie była karta maga. Także moi drodzy, kreujmy, bo naprawdę bardzo ważny czas nadchodzi. Dlaczego tak? Ponieważ jest sprawiedliwość, jest karta świata i cesarzowej. Ważne wiadomości do nas idą. Ważne sprawy, spotkania mogą być, ale przede wszystkim, moi drodzy, tu może przyjść do nas coś nowego, co wpada nam do głowy, tak jak naprawdę życiowa jakaś taka podpowiedź, tak? Tutaj mag wykreuje nową pracę, być może dla niektórych. Nowe sposoby zarabiania pieniędzy, nowe sposoby na zdrowie. Może coś wymyślimy właśnie w tym kierunku, zaczniemy myśleć o nas, o naszym ciele. Może też wykreujemy dla siebie, tutaj jest karta cesarzowej, nową fryzurę, nowy makijaż. Także jest również karta czwórki buław, która mówi nam o domu, o naszych sprawach domowych, także mogą być, moi drodzy, pomyślane tutaj, wykreowane jakieś remonty, sprawy związane z domem, ale też nowe znajomości poprzez internet wychodziły i dużo takich spraw Dogadujemy się, porozumiewamy się, tak? Także i możemy nawet znaleźć, moi drodzy, przyjaciela na stałe poprzez internet, tak? Jest przy karcie świata dwójka pucharów. Ja Wam życzę takiego kreatywnego myślenia poprzez te 3 dni. Zachęcam serdecznie do tego, aby cieszyć się życiem, nie martwić się na zapas, bo to jest najgorsze, co możemy sobie zrobić. No i kochani, naprawdę życzę wszystkiego dobrego, powodzenia, dużo szczęścia, miłości, finansów, wszystkiego dobrego Wam życzę raz jeszcze. Do usłyszenia.